O najważniejszych zmianach, jakie wprowadza tarcza antykryzysowa 4.0, będę rozmawiał z panią dr Agatą Miętek z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam państwa.
Którą ze zmian uznałaby pani za najistotniejszą?
Tych zmian w tarczy 4.0 jest, powiedziałabym, kilkanaście, kilka zupełnie nowych i kilka doprecyzowań do tych instrumentów, które już obowiązują. Natomiast odpowiadając na pana pytanie, którą ze zmian uznałabym za najważniejszą, to wydaje mi się, że najbardziej istotny z nowych instrumentów to jest możliwość jednostronnego udzielenia urlopu wypoczynkowego przez pracodawcę. I uznałabym tą zmianę za najbardziej istotną, ponieważ ona jest najbardziej powszechna, czyli dotyczy wszystkich pracodawców i zgodnie z tą zmianą w okresie obowiązywania stanu zagrożenia epidemicznego albo stanu epidemii pracodawca może jednostronnie, czyli bez uzyskania zgody pracownika, udzielić pracownikowi w terminie wskazanym przez pracodawcę urlopu wypoczynkowego, którego pracownik nie wykorzystał w poprzednich latach, w wymiarze do 30 dni. Do 30 dni.
Czy pracownik ma jakiś obszar do negocjacji? Czy może na przykład powiedzieć, ok, ale ja bym chciał wyjechać 15 lipca i wrócić 15 sierpnia, a nie tak jak mi zaproponowano od 1 lipca do ostatniego dnia lipca.
Jeśli mówimy o tym urlopie z lat poprzednich, czyli o tym urlopie, którego dotyczy tarcza 4.0, to tutaj w zasadzie pole do negocjacji pracownika jest bardzo ograniczone. Oczywiście pracownik może poprosić pracodawcę i zasugerować, że chciałby, żeby ten urlop był udzielony na przykład kilka dni później albo kilka dni wcześniej, ale tutaj jakby wprost ustawa wskazuje, że jest to jednostronna decyzja pracodawcy, czyli inaczej niż w takim tradycyjnym, niż w takich normalnych okolicznościach, kiedy ten urlop wypoczynkowy jest uzgadniany z pracownikiem, a tylko w wyjątkowych sytuacjach pracodawca może go udzielić jednostronnie. Tutaj mamy jakby odwrócenie tego mechanizmu.
Jak rozumiem, jeżeli chodzi o tegoroczne urlopy, to sytuacja pozostaje bez zmian.
Bez zmian, tak. Jeśli chodzi o urlop z 2020 roku, do którego pracownicy nabyli prawo, no to tutaj oczywiście obowiązuje ta tradycyjna zasada, czyli uzgodnienie z pracownikiem.
Inna ze zmian dotyczy obniżenia wysokości odpraw ustawowych, tak?
Tak, jest to kolejna zmiana. I tutaj ta zmiana, istotą tej zmiany jest uprawnienie pracodawców do obniżenia odpraw ustawowych w sytuacji, kiedy wystąpił u danego pracodawcy albo spadek obrotów gospodarczych, albo istotny wzrost kosztów wynagrodzeń. I tutaj jakby ustawa dokładnie doprecyzowuje, kiedy my możemy mówić, że ten wzrost kosztów wynagrodzeń będzie istotny. I jeżeli spełniamy te przesłanki, to wówczas odprawy ustawowe oraz inne świadczenia, które przysługują pracownikowi w związku z rozwiązaniem umowy o pracę, czyli na przykład ta nasza odprawa z ustawy o zwolnieniach grupowych, ich maksymalna wysokość nie może przekroczyć dziesięciokrotności minimalnego wynagrodzenia za pracę, czyli to jest 26 tysięcy złotych brutto.
Jakie inne zmiany pani by uznała za istotne?
Z nowych zmian, które w mojej ocenie są istotne i które mogą być też dla pracodawców takimi zmianami, które pracodawcy uznają za zmiany kluczowe, to jest na pewno możliwość wypowiedzenia umowy o zakazie konkurencji po ustaniu stosunku pracy. Bardzo często w takich umowach pracodawcy nie zawierają postanowienia, które uprawnia pracodawcę do rozwiązania takiej umowy. Jeżeli tego nie zrobią, to taka umowa może być rozwiązana wyłącznie za zgodą takiego byłego pracownika, a tutaj tarcza 4.0, wychodząc niejako naprzeciw pracodawcom, umożliwia wypowiedzenie takiej umowy z zachowaniem terminu 7 dni, nawet jeżeli sama umowa nie wprowadza takiej możliwości jej wypowiedzenia. Kolejna zmiana, również istotna, jest to zmiana w zakresie prowadzenia działalności socjalnej. W okresie obowiązywania stanu epidemicznego lub stanu epidemii u pracodawcy, u którego wystąpił albo spadek obrotów gospodarczych, albo ponownie ten istotny wzrost kosztów wynagrodzeń, pracodawca może podjąć decyzję o takim czasowym zawieszeniu prowadzenia działalności socjalnej, czyli na przykład o zawieszeniu obowiązku tworzenia Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych, o niewypłacaniu świadczenia urlopowego. Jeżeli natomiast nie zdecyduje się na tak drastyczny krok, jak na przykład zawieszenie tworzenia Zakładowego Funduszu Świadczeń Socjalnych i nadal będzie chciał tworzyć ten fundusz i odprowadzać odpis podstawowy na ten fundusz, to wówczas jeżeli z regulacji obowiązujących tego pracodawcy wynika wyższy odpis niż ustawowy, to w okresie trwania stanu epidemicznego albo stanu epidemii pracodawca ma obowiązek odprowadzić wyłącznie odpis ustawowy, czyli niższy niż ten, który wynikałby z regulacji wewnętrznych obowiązujących u takiego pracodawcy.
Doprecyzowano też zasady dotyczące pracy zdalnej. Co się zmieniło?
Tak, tutaj rzeczywiście jakby tarcza 4.0 poza takimi nowymi instrumentami, które wcześniej w ogóle się nie pojawiały w tarczach, wprowadziła też kilka przepisów, które doprecyzowały dotychczasowe narzędzia, które już przysługiwały pracodawcom na podstawie poprzednich ustaw. Między innymi doprecyzowano zasady pracy zdalnej. Przede wszystkim wprowadzono tam taki obowiązek, że praca zdalna może być polecona pracownikowi tylko wówczas, jeżeli rzeczywiście rodzaj pracy tego pracownika i okoliczności jego wykonywania umożliwiają takiemu pracownikowi wykonywanie pracy zdalnej. Jeżeli tak jest, to tutaj strony też powinny określić warunki wykonywania takiej pracy.
Czyli co powinien zrobić pracownik, który chce nadal pracować zdalnie, a jego pracodawca mówi: o nie, wracaj do biura. Po czyjej stronie jest decyzja? Rozumiem, po stronie pracodawcy.
No tutaj decyzja jest, i to też tutaj jest doprecyzowane w tarczy 4.0, że tutaj to jest oczywiście po stronie pracodawcy, czyli to pracodawca decyduje, kiedy ta praca zdalna dobiega końca i kiedy pracownik ma obowiązek wrócić do pracy i wykonywać tą pracę już nie zdalnie, ale w biurze. Oczywiście tutaj Pojawia się ten temat zapewnienia bezpiecznych i higienicznych warunków pracy, czyli jedynym tym argumentem, na którym ewentualnie może się oprzeć pracownik, no to jest no, próba wykazania pracodawcy albo przekonania pracodawcy, że on nie chce wracać, ponieważ z obawy na to, że te warunki, które są w zakładzie pracy, nie zapewnią pracownikowi bezpieczeństwa i higieny. Jeżeli natomiast pracodawca jakby wypełnił choćby te zalecenia inspekcji pracy i rzeczywiście dostosował zakład pracy do tych zmienionych okoliczności, no to tutaj tak naprawdę pracownik nie będzie miał pola manewru, tylko jeżeli pracodawca zdecyduje o zakończeniu pracy zdalnej, no to wówczas będzie musiał wrócić i wykonywać swoje obowiązki już w zakładzie pracy.
A co się zmienia, jeśli chodzi o dofinansowanie kosztów wynagrodzeń?
Jeśli chodzi o dofinansowanie kosztów wynagrodzeń, tutaj też są pewne zmiany, bo jest to już instrument, który obowiązuje na podstawie tarczy 1.0, natomiast rzeczywiście tarcza 4.0 wprowadza pewne zmiany. No i w tym przede wszystkim ona przyznaje pracodawcom możliwość wprowadzenia przestoju ekonomicznego bądź obniżonego wymiaru, także wówczas, gdy nie wystąpił pracodawców spadek obrotów gospodarczych. I tutaj zamiast tego spadku obrotów gospodarczych pojawia nam się ta przesłanka wzrostu kosztów wynagrodzeń. Jeżeli taki wzrost kosztów wynagrodzeń wystąpił, to wówczas pracodawca może zdecydować o wprowadzeniu przestoju ekonomicznego i wprowadzeniu obniżonego wymiaru, niezależnie od tego, czy mamy do czynienia ze spadkiem obrotów gospodarczych. Co więcej, pracodawcy na podstawie tarczy 4.0 uzyskali także możliwość uzyskania dofinansowania z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych, niezależnie od wystąpienia spadku obrotów gospodarczych, niezależnie od wprowadzenia przestoju ekonomicznego albo obniżonego wymiaru. Do tej pory, żeby uzyskać takie dofinansowanie, konieczne było wprowadzenie przestoju ekonomicznego albo obniżenie wymiaru czasu pracy pracowników. Teraz nie jest to niezbędne do tego, żeby dofinansowanie uzyskać.
Czy w Pani ocenie cały ten obszar już został rzeczywiście bardzo dobrze dopracowany, czy też pozostają jakieś poważne niejasności?
No myślę, że jakby jedną wielką niejasnością jest to, że rzeczywiście mamy już tak ogromną mnogość przepisów i poszczególne instrumenty wprowadzają odmienne przesłanki, które trzeba spełnić, żeby daną pomoc uzyskać, że rzeczywiście jakby pracodawca jak otwiera poszczególne tarcze, dla przypomnienia tych tarcz mamy już 4, no to rzeczywiście jakby niejasnością jest tak ogromna mnogość. Próba zorientowania się w tych przepisach, co, kiedy i komu przysługuje, po prostu nie jest proste.
O najważniejszych zmianach, jakie wprowadza tarcza antykryzysowa 4.0, rozmawiałem z panią dr Agatą Miętek z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę, pani mecenas.
Dziękuję bardzo.